Ciasto rafalello bez pieczenia? Okazuje się, że nawet to wspaniałe ciasto da się przygotować bez użycia piekarnika. Wiele osób, które wypróbowało ten przepis, chętnie do niego wraca. Nic nie smakuje tak dobrze, jak własnoręcznie przygotowane ciasto ze składników, które bez problemu znajdziemy w każdej kuchni. Ciasto bez pieczenia to fantastyczny sposób, by przygotować deser i wyeliminować możliwość, że ciasto opadnie podczas pieczenia. Przepisy, które pokazują, jak w banalnie prosty sposób przygotować ciasta, to prawdziwy hit w sieci. Dzięki temu przepisowi, który pochodzi z kanału na portalu YouTube o nazwie Przepisy Joli, przygotujesz i zjesz najpyszniejsze ciasto rafalello. Ciasto rafaello bez pieczenia. Lista składników do przygotowania tego ciasta potrzebujesz: dwa opakowań herbatników, jeden litr mleka, dwieście gramów masła, dwa łyżek mąki pszennej, dwa budyniów śmietankowych bez cukru, trzy cztery szklanki cukru, dwa żółtek, dwa szklanek wiórków kokosowych. Ciasto rafaello bez pieczenia. Sposób przygotowania. Przygotowanie rozpocznij od wlania do miski mleka. Dodaj do niego budyń, mąkę, cukier oraz żółtka. Całość miksuj, aż do połączenia składników. Pozostałe mleko ugotuj i dodaj do niego mleko, które wcześniej zostało połączone z budyniem. Przygotuj budyń i odstaw go do całkowitego wystudzenia. Masło zmiksuj, dodaj do niego przestudzony budyń. Na koniec dodaj do masy budyniowej pół szklanki wiórków kokosowych. Blachę wyłóż papierem do pieczenia. Na spodzie ułóż warstwę herbatników. Na nią przełóż jeden cztery kremu budyniowego, a następnie kolejną warstwę herbatników. Powtórz czynność do wyczerpania potrzebnych w przepisie składników, pamiętając o tym, by ostatnią warstwą był krem, który następnie posypiesz wiórkami kokosowymi.
dwa. Ciasto rafaello wstaw na co najmniej trzy godziny do lodówki. Nadaje się do spożycia od razu po wyjęciu z lodówki. W sieci pojawiło się wiele przepisów, które pokazują, jak w prosty sposób przygotować ciasto bez pieczenia. Jeśli chcesz, sprawdź też przepis lub na Przepisy Joli.